Komukolwiek przyszedł do głowy pomysł zbudowania pierwszej szopki, wsparł się on na kilku zdaniach w Ewangeliach, wynalazł kilka wizji w rozegzaltowanych pismach świętych. Przypomniał sobie garść historii opowiedzianych w apokryfach. Szopka powstawała jak miasto. Powoli, cierpliwie, od pojedynczego znaku, który wyznacza święte miejsce. Najpierw ustawiano w kościołach sam żłób, to dziwnie banalne miejsce narodzenia Boga. Potem odważono się umieścić w nim figurkę dzieciątka. Jeszcze później pojawiała się jego matka. Kobieta leżała z dzieckiem w ramionach. Od dziecka biła jasność, przez co twarz kobiety stawała się ciemna. Ale proces dopowiadania już się zaczął i miał toczyć się bez końca. Trzeba było i mężczyzny, skoro jest dziecko i kobieta. Trzeba było świadków tego zdarzenia, ludzkich i zwierzęcych. Trzeba było zachwyconej narodzinami przyrody. Groty, nieba, gwiazdy, aniołów wyglądających ciekawie zza kotar nieboskłonu. Od tej pory wół i osioł wpatrzone w nagie dzieciątko mają w oczach to nieme pytanie. Czy ludzki Bóg urodził się także dla zwierząt? Tak, tak, odpowiadała im łagodnie kobieta i wskazywała dłonią baranka. Wtedy przychodziło do szopy trzech mędrców. Jasna gwiazda palcem wytyczała im drogę. Aniołowie bez protestów bratali się z ciekawskimi pasterzami. Robiło się tłumnie, gwarliwie, jak na corocznym jarmarku.